Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Outlast. Powiem wam szczerze, że o tej porze nigdy jeszcze nie nagrywałem. Jest dwudziesta godzina i jedna minuta. Już y, ostatnie promiki, promyki słońca oświetlają moją twarz. Y, ale wczoraj y, imieninki to imprezowaliśmy z graczami y, do późna i spałem do czternastej. Więc dzisiaj się wyspałem i dopiero teraz nagram specjalnie dla was Outlasta. Pada deszcz. Dobra, i tu nie wiedziałem, jak przejść to, nie? Więc muszę, yy, muszę ominąć jakoś kolesia i znaleźć... Aha. Muszę się schować. Dobra, musimy poczekać, żeby on coś tam poszedł. W zasadzie mógłbym niby teraz przejść, bo wy tak sugerowaliście mi, że można za plecami łazić kolesia. Ale ja mm, coś wiem, że źle przechodzę. A, teraz mnie zobaczył. Czyli wiemy, jednak trzeba przejść za jego plecami. Dobra, próba numer dwa. Do trzech razy sztuka. To ta gra nie jest taka straszna, jeżeli wiesz, że ten bebok chodzi i cię ma z- zgnieść, zmiażdżyć i tak dalej. Więc tak. Ukrywamy się tu w kominku. I czekamy, aż on tam pójdzie. I później wyjdziemy. Dobra, niech on se tam stanie z boczku. Spokojnie. Mamy... Mamy wejście! Ty, on tu wchodzi! O shit! Czyli jest wejście do wentylacji, ale kolo tam może za wami wejść. Trzeba być... Yy, trzeba jednak się nie pokazywać, po prostu się schować i tyle. Dobra, to już wiemy wszystko. Kolo! Dobra, leci. Chowamy się w kaminku. Czekamy, aż se tam pójdzie.
Dobra. I ty idź tam. Tak jest. A my wypieprzamy. Czyli tutaj. I tu szybko. Chyba się udało. Ale co to jest? Tam dalej też coś jest. Dobra, idziemy spokojnie. Shit. Oh my god, co temu się stało? Wystraszy mnie? Wciśnij lewy przycisk myszy, aby wejść w interakcję, co? Aha, zepchnąć kolesia. Tu wygląda mi na luzik. To jest otwarte? Ta.
You're in. What I'm supposed to tell you, the key to the house of God is in the theater, behind the light. In the theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card. Okay? Yes, coming! I'm coming!
Potrzebny klucz i mam to ze świetlicy wziąć. Aha, to są te drzwi. Tam szedłem, szłem, szłem. What the fuck, to jest świetlica. Dobra. Nie boimy się. Tu mamy drabinę, to będziemy musieli tam później wyjść. Ale prawdopodobnie musimy iść tu. Jest szafka do schowania.
Tu nie mogę wejść. Czyli co, do góry, nie? Tu będzie bebok jakiś. Nie ma. Idziemy krawędzią. Ta, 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 ta. No i co? Szybko się schować, ale nie trzeba. Dobra, wychodzimy. Dobra. Gdzie są te beboki? O! Poszedł gdzieś. No i co? Tam musimy iść w-, do ciemności, tak? No tu na pewno będą beboki. Tu nie ma co gadać.
Uh, exit interview recorded December twenty-seventh, nineteen eighty-five in Los Alamos, New Mexico. Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Rudolf Wernicke, one four eight six six.
Oglądniemy ten film, nie? Na chwilę.
The films are real.
Uh, there was no alteration to the footage at all, no trickery?
None.
In June of nineteen forty-three, you recorded three instances of spontaneous bleeding.
Jeszcze jest jasno.
Uh, half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
Yes, the autopsies revealed that the tumors were pure lead.
It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
I have my theories. My homeland in those years. It's impossible to understand the things we felt, what we believed.
Nudny film.
The overwhelming fear, ecstatic rage, and English words are insufficient. More than hope. A human mind in that environment is capable of extraordinary things.
You're saying the experiment needed...
A proximity to death, to overwhelming madness. Only a test subject who had witnessed enough horror was capable of activating the engine.
Coś mnie na razie nikt nie straszy.
Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
No.
Do you think that they contacted something supernatural?
Nothing is supernatural.
And one last. You said Project Walrider was a game.
Oh my god. Co tam było?
You have to find Wernicke. Only way.
Co on powiedział? Aha, mnie prawie nie widać. O! Mamy dokumenty do czytania, czyli chwilę odpoczynku. Yy, nie to, dokumenty. Myj ręce regularnie. Ale dokumenty, oh my god. Są jakieś baterie? A tu jest otwarte? Nie. Dobra, czyli y, I must iść go on do góry. No i tu będą te drzwi. Najgorsze. Straszne drzwi. Co to było, kurwa? Oj, co teraz mam robić? Aha, tu się otwarły drzwi.
No, trochę mnie przestraszył kolega. Przeładuję sobie tego, yy, tego tamtego. Pa, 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 pa. To była, to jest ta świetlica? No i co teraz? Dobra, jest klucz. Dobra, yy, jest klucz. Słuchajcie, bo już jest późno. Ym, mamy klucz w ręce. Dobra, spróbuję jeszcze zanieść ten klucz. No, dobra. Czemu nie zeskakuje? To jest. Idzie koleś, cholera. Którędy ja tu wlazłem? Pamiętacie, którędy ja tu? Którędy ja tam w-, ja tu wlazłem do tego? Powiedzcie mi, bo ja już nie pamiętam. Tam łazi kolo.
Widzicie go? Tam, z tasakiem łazi. A ja muszę tu do exitu. O, jestem. Dobra, słuchajcie. Mamy klucz i wchodzimy tam. Ale słuchajcie, to już będzie w następnym odcinku. Tak jest. Dziękuję za uwagę, bo nie chcę, żeby było za długo. Nudzi się wam później. W następnym odcinku idę tam do tego księdza Mariana, czy jak on się nazywa, ojca Mariana. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.